Jeszcze raz dzień dobry wszystkim, bo z wszystkimi nie miałam się okazji przywitać. Nasz siódmy konkurs Wokalna Scena dobiegł końca. Otwarta scena, ale jakże wokalna, tak jest. Bardzo serdecznie witam naszych gości, witam panią burmistrz Beatę Kitę. Jeszcze raz z przyjemnością przedstawię komisję, komisję, która oceniała wokalne popisy. Patrycja Michalska, Aneta Skuza, Aneta Wzorek i Kamil Sewerzyński. Obrady były burzliwe, dlatego poproszę tutaj całą komisję, poproszę panią burmistrz na scenę i poproszę panią Patrycję może o kilka słów podsumowania.
Dzień dobry, dzień dobry. A ja sobie wyjmę, bo tak przyzwyczajona już jestem. Przede, witam wszystkich serdecznie, przede wszystkim w imieniu moim, ale też całej komisji. Bardzo, bardzo wszystkim serdecznie gratulujemy, prawda? To mogę powiedzieć, ponieważ naprawdę poziom był bardzo wysoki. Repertuar był bardzo zróżnicowany i naprawdę niektóre piosenki nas bardzo um, zainteresowały i nawet je poznaliśmy.
Proszę Państwa, zanim ogłosimy wyniki naszego konkursu, pragnę wspólnie z panią burmistrz Beatą Kitą serdecznie podziękować Domowi Kultury Zameczek z Kielc, bo to już siódma wspólna edycja. Bardzo cieszymy się, że poproszę na środek wszystkich, żeby było wszystkich może widać. <laughs> Nie chowajcie się tak pod kurtyną, tak? Brawa dla nich, tak, brawa dla wszystkich. Bo to jest dla nas niezwykle ważne, że ten konkurs tworzymy wspólnie. Jesteśmy już od siedmiu lat partnerem konkursu realizowanego przez Dom Kultury Zameczek i cieszymy się, że te talenty, które tutaj na naszej otwartej scenie występują, mają możliwość potem występowania w finale konkursu Scena dla Ciebie w Kielcach. Dzisiaj na pewno dwie osoby taką przepustkę dostaną i jesteście te dwie osoby pierwszymi, które w ogóle się do tego finału kwalifikują, co jest dla nas wyróżnieniem. Także ja, zanim ogłosimy wyniki, jeszcze oddam głos pani burmistrz Beacie Kicie.
Dzień dobry jeszcze raz. Oj, coś mnie chyba nie słychać. Dzień dobry, teraz chyba lepiej. Cóż, właściwie wszystko już tutaj panie przede mną powiedziały. Mogę tylko powtórzyć jeszcze raz. W imieniu pana burmistrza Włodzimierza Baduraka bardzo dziękuję za udział, za tak liczny udział w konkursie. Oznacza to, że jesteście wszyscy bardzo odważni, bo ja ile razy wychodzę na tą scenę, to mi się głos zaczyna trząść i strasznie się tremuję. A jakbym zaczęła śpiewać, to chyba byście wszyscy uciekali. Także bardzo serdecznie jeszcze raz dziękuję, gratuluję. Wszyscy możecie czuć się zwycięzcami, bez względu na te wyniki, które za chwileczkę ogłosimy. Dziękuję jeszcze raz i gratuluję serdecznie.
I to jest ten moment, kiedy należy ogłosić wyniki. Te emocje wzrastają. Zaczniemy od naszej najmłodszej grupy, czyli kategorii do ośmiu lat. I tutaj szczególne wyróżnienie dostanie osoba, która okazuje się jest w ogóle najmłodszą uczestniczką w historii tego konkursu. Zapraszamy na scenę Marię Zawarczyńską. Mario, jakbyś mogła zostać na scenie tutaj zaraz do pamiątkowego zdjęcia, stań sobie z boczku. Super, zostań z nami, jesteś przepiękna i przepięknie śpiewałaś. Trzecie miejsce w kategorii do ośmiu lat otrzymuje Kajetan Pyszczek. Nie ma z nami Kajetana? Nie ma. W takim razie drugie miejsce zapraszamy na scenę Polę Łakomiec. Jest z nami Pola, wielkie brawa. I zostań z nami. Pierwsze miejsce. Tadam, tadam. Czy mamy fanfary? Mamy, jesteśmy na wszystko przygotowani. Lena Mojecka! Gratuluję. I to jest, to są zwycięzcy w kategorii do ośmiu lat. Zapraszamy do wspólnego zdjęcia. Marysiu, wyjdź kroczek do przodu, żeby cię było, aniołku, pięknie widać. Dziękujemy wam bardzo. I przechodzimy do kolejnej kategorii, dziewięć do jedenastu lat. I w tej kategorii trzecie miejsce otrzymuje Blanka Wieloch. Drugie miejsce zajmuje Weronika Sornat.
Oni są odważni w śpiewaniu, a tu tacy skromni. I pierwsze miejsce w kategorii dziewięć jedenaście lat otrzymuje Iga Podsiedlik. I chwila dla fotoreporterów na pamiątkowe zdjęcia. Uśmiechajcie się, dziewczyny, tak pięknie śpiewacie, to tak pięknie też wyglądajcie na tej scenie przy zdjęciach. Wielkie brawa. Bardzo, bardzo wam dziękujemy. Dziękujemy wam. I przechodzimy do kolejnych kategorii wiekowych. Kategoria dwanaście do piętnastu lat. I w tej kategorii wyróżnienie otrzymuje Małgorzata Szewczyk. Trzecie miejsce zajmuje Natalia Jamka. Drugie miejsce Weronika Kotwa. Brawa i pierwsze miejsce w kategorii dwanaście do piętnastu lat oraz zaproszenie na finał konkursu Scena dla Ciebie w Kielcach dla Hanny Maciejczyk. Wielkie brawa dla nich. Bardzo Wam dziękujemy.
I ostatnia kategoria, kategoria uczestników w wieku szesnaście do dziewiętnastu lat. I tutaj jury postanowiło przyznać tylko dwa miejsca. Drugie miejsce wędruje dla Laury Olchawy. Aha. Za Laurę to trzymamy kciuki teraz, tak? Dobrze. Dobrze, poprosimy. W takim razie pierwsze miejsce dla Aleksandry Fijałkowskiej. I ta nagroda w Pińczowie jest również zaproszeniem na finał Sceny dla Ciebie w Kielcach. Ja jeszcze dodam, że patronat honorowy nad siódmą edycją Otwartej Sceny w Pińczowie sprawował pan burmistrz Włodzimierz Badurak. Sponsorem głównym nagród, które Państwo dostali, jest firma Dolina Nidy oraz Urząd Miejski w Pińczowie. Bardzo, bardzo serdecznie dziękujemy wszystkim. Dziękujemy Telewizji Pińczów Twoje Miasto za nagrania, które będziemy potem mogli śledzić na stronie. Także wszystkim Państwu bardzo, bardzo dziękujemy. Dziękujemy komisji. Do zobaczenia, mam nadzieję, za rok.